Czy motocyklem da się jeździć tylko po równiutkim asfalcie? Wielu udowadnia, że na dwóch kółkach można się wyszaleć też poza twardymi drogami. Jednak wtedy warto zaopatrzyć się w odpowiedni kask, różniący się nieco od tych szosowych. Cześć, tu Ruda, pokażę Wam dziś trzy kaski na crossa i enduro. Kaski offroadowe muszą chronić nie tylko przed uderzeniami, których jest więcej niż na szosie, ale też gałęziami i błotem. Fox V1 to kask cieszący się niesłabnącą popularnością wśród kasków offroadowych. To model bazowy, od którego wielu ze znanych riderów zaczynało swoją przygodę na motocyklach enduro czy cross. Do modelu V1 w kolekcji MX21 Fox dodał kilka ulepszeń, ale zacznijmy od początku. Skorupa tego modelu została wykonana z polikarbonu. Posiada 6 rozmiarów skorupy i aż 6 rozmiarów EPS-u. Dodatkowo kask ten wyposażony jest również w system MIPS, co jest nie lada gratką w kaskach dla początkujących. I jak na porządny offroadowy garnek przystało, posiada też rozbudowaną wentylację, wypinany daszek MVRS chroniący odcinek szyjny podczas upadku. Po zdjęciu daszku możecie zobaczyć, jak bardzo rozbudowana jest też wentylacja w V1. Fox V1 posiada wypinaną wyściółkę, którą bez problemu możecie wyprać po treningu. Kask posiada również najbezpieczniejsze zapięcie DD oraz certyfikację ECE i DOT, które sprawiają, że kasku możecie używać bez przeszkód podczas zawodów. Fox V2 to pozycja dla trochę bardziej zaawansowanych i wymagających riderów. Każdy rozmiar kasku posiada swój własny rozmiar skorupy oraz EPS-u, dlatego macie pewność, że będzie on bardzo dobrze dopasowany do Waszej głowy. Dzięki zastosowaniu podwójnego systemu EPS-u, czyli Varizorb, oraz systemu MIPS chroniącego przed skutkami rotacyjnych uderzeń głowy, kask ten sprawdzi się w naprawdę trudnych warunkach. Tak jak jego młodszy brat V2 posiada wydajną i obszerną wentylację. Kask posiada aż 9 wlotów powietrza i 4 wyloty. Wyściółka XT2 ma właściwości antybakteryjne i pochłaniające pot. Bez problemu można ją również wyjąć do prania. Lecz to, co ucieszy najbardziej większość z Was, to dodatkowy daszek, który znajdziecie w zestawie z kaskiem. Więc gdy na zawodach zdarzy Wam się upadek, w którym daszek pęknie, możecie szybko wymienić go na nowy, a co za tym idzie, będziecie dopuszczeni do kolejnego startu. Tak jak kask V1, Fox V2 posiada certyfikację ECE oraz DOT. Ale najlepsze zostawiłam dla Was na koniec. Fox V3 to kask, który znajduje się na najwyższej półce tego zestawienia. Nie bez powodu. Jego skorupę wykonano w technologii MCT, tworząc połączenie włókna węglowego z kompozytem FRP. Dzięki temu kask jest ultra wytrzymały, ale także bardzo lekki. Jednak to nie konstrukcja kasku jest w nim rewolucyjna. W dwóch poprzednich kaskach, czyli V1 i V2, Fox zastosował system MIPS. W kasku V3 wszedł jednak na zupełnie nowy poziom, stosując technologię Fluid Inside.
To technologia, która wykorzystując właściwości nieściśliwego oleju o niskiej lepkości, umieszczonego w specjalnie zaprojektowanej piance o zamkniętej strukturze komórek, zapewnia maksymalne bezpieczeństwo dla miękkich tkanek głowy motocyklisty. System Fluid Inside działa podobnie do płynu mózgowo-rdzeniowego, pochłania energię zarówno uderzeń linearnych, jak i rotacyjnych. I jakby tego było mało, Fox, tworząc ten kask, dodał jeszcze do V3 wypełnienie skorupy EPS o zmiennej gęstości nazwany Varizorb, system magnetycznego uwalniania daszka MVRS czy system Cage w celu wzmocnienia ochrony twarzy. Także nawet jeśli przypadkiem będziecie testować wytrzymałość kasku spadając z motocykla, będziecie naprawdę dobrze chronieni. Otwory wentylacyjne w V3 zostały dodatkowo zabezpieczone wtryskowo formowaną siatką. Kask posiada również 4 rozmiary skorupy i 4 rozmiary EPS-u. Otrzymujecie więc kask, który jest najbezpieczniejszy w swoim segmencie. A tak przy okazji pamiętajcie, że kaski Fox kupione w sklepach sieci Dobre Sklepy Motocyklowe są objęte programami przedłużonej 5-letniej gwarancji oraz assistance. Dajcie znać w komentarzach, jakie kaski chcielibyście zobaczyć w kolejnych materiałach i w jakim kasku obecnie latacie. Do zobaczenia!